Jak pies okazuje miłość? Wielu właścicieli jest przekonanych o tym, że ich pupil bardzo ich kocha. Z całą pewnością mają rację, czasem jednak brakuje im argumentów na poparcie tego stwierdzenia. Niektóre dowody psiego uczucia są dla nas jasne i zrozumiałe, inne, bardziej subtelne, mogą umknąć naszej uwadze. Czworonogi żyją u boku człowieka od tysięcy lat. Nauczyły się więc komunikować nam swoje potrzeby, jak i uczucia. Co ciekawe, niektóre zachowania, którymi pupil posługuje się, by wyrazić swoje przywiązanie do właściciela, są zarezerwowane wyłącznie dla niego. Chce spędzić z ukochaną osobą każdą wolną chwilę, towarzyszyć jej wszędzie tam, gdzie idzie i dbać o jej dobre samopoczucie. Oczywiście zwierzaki nie potrafią nam tego powiedzieć, jednak pokazują to na wiele różnych sposobów. Przyjrzyjmy się kilku z nich. Prawie każdy wie, że merdający ogon wyraża radość lub ekscytację czworonoga. Jeśli za każdym razem, gdy znajdziecie się w jego polu widzenia, pupil zaczyna nim szybciej poruszać, oznacza to, że dobrze czuje się w twojej obecności i cieszy go perspektywa wspólnego spędzania z tobą czasu. Jeśli zwierzak przynosi ci swoje gryzaki, piłki czy inne przedmioty, którymi się bawi, stanowi to nie tylko zachętę do wspólnej zabawy, ale też wyraz ogromnego zaufania i miłości. Pies chce dzielić się z tobą rzeczami, które sprawiają mu przyjemność, licząc, że dostarczy ci radość. Czy masz tak, że czasem potykasz się o swojego czworonoga, który niepostrzeżenie zakradł się do ciebie? Nie przejmuj się, nie ty jeden. Pupil, chodząc za swoim właścicielem, upewnia się, że nie przegapi żadnej okazji do wspólnej zabawy lub pieszczot. Dba też o twoje bezpieczeństwo, pilnując, by nikt nie zakradł się do ciebie, gdy będziesz zajęty swoimi obowiązkami. To jeden z tych drobnych gestów wyrażających przywiązanie do właściciela, który często chwyta za serce. Wiele osób nie może w takiej sytuacji zdobyć się na to, aby delikatnie zdjąć głowę psa ze swoich nóg i czeka, aż to zwierzak ruszy się pierwszy. Obce psy nie będą chciały utrzymywać z człowiekiem kontaktu wzrokowego. Czasem na uporczywe wpatrywanie się w nie potrafią nawet zareagować warknięciem. W świecie czworonogów to wyraz dominacji, jednak w relacji z właścicielem to znak zaufania i miłości. Woń opiekuna w wielu wypadkach sprawia, że pupil czuje się mniej samotny podczas dłużących się godzin oczekiwania na powrót właścicieli z pracy lub szkoły. Jeśli znajdujesz swoje skarpety, buty czy ubrania obok legowiska psa, nie denerwuj się, robi to, ponieważ cię kocha. Lizanie człowieka po rękach czy twarzy to chyba najbardziej oczywisty wyraz sympatii. Choć czasem możemy nie mieć ochoty na kontakt ze śliną zwierzaka, trudno odmówić mu tej odrobiny czułości. Pamiętajcie o łapkach w górę i subskrypcji naszego kanału.